Witam Was serdecznie w kolejnym filmie, w którym będę chciał opowiedzieć Ci o tym, czym jest allegro smart. Allegro smart dla kupujących i dla allegro smart dla sprzedających. Jeżeli nie masz na dzisiaj ofert, w których łapiesz się na smarta, to masz mocno ograniczoną możliwość sprzedaży, ponieważ na Allegro jest to podstawa, z której korzysta naprawdę 90,9 kupujących tam, gdzie się łapią, bo są też przesyłki gabarytowe, czyli większe, gdzie allegro smart jakby nie obowiązuje, ponieważ to są gabaryty, które wymagają na przykład na paletach albo jeszcze w innych transportach, ale wszędzie tam, gdzie allegro smart się mieści, to allegro smart musi być. Takie są zasady, jeżeli nie będziesz się stosować do tych zasad, po prostu nie będziesz sprzedawać swoich produktów. Zapraszam Cię na wstępie na mój kanał Bartosz Andruszko na YouTubie, gdzie jest nas taka mała społeczność, około 1500 osób, gdzie znajdziesz ponad 600 filmów związanych właśnie z motywacją, rozwojem osobistym, sprzedażą, e-commerce i wiele, wiele więcej. Tutaj nawet są podstawy związane z kryptowalutami. Wiele filmów właśnie związanych z Allegro, z wystawianiem produktów, importem. Tutaj też masz film Allegro Smart, ale on już jest nieaktualny, dlatego postanowiłem zrobić kolejny aktualny, bo na Allegro to wszystko się zmienia w takim tempie, że jeżeli nie nadążasz, to się po prostu nie nadajesz. Dobra, więc zaczynamy. Tutaj masz informację, że oni od 21 listopada zmieniają stawki z 40 zł na 45 zł, czyli 45 zł minimalna kwota w przypadku dostawy do automatów paczkowych i punktów odbioru, z 40 na 65 dla przesyłek kurierskich, czyli tutaj już masz podsumowanie tego, że minimalnie 45 zł dla paczkomatów i punktów odbiorów i 65 zł dla przesyłek kurierskich. Oni cały czas to zwiększają, ponieważ coraz więcej osób korzysta z allegro smart i coraz jest to droższe, jeśli chodzi o kurierów, ponieważ koszty rosną, ale także dla sprzedających też te kwoty rosną, ponieważ musisz wiedzieć, że oprócz tego, że klient nie płaci albo płaci raz do roku, to jeszcze Ty dopłacasz, mając smarta, do każdej paczki. Te koszty w jakimś tam stopniu są przerzucane na sprzedającego. Pokażę Ci tu teraz tylko kilka ofert, które właśnie będą łapały się w smarta.
Na samym początku jeszcze Ci powiem, że żeby dostać smarta, jeśli zaczynasz, to jest bardzo łatwo, ponieważ jeżeli wykonasz szkolenie, przejdziesz przez szkolenie, odpowiesz na jakieś tam podstawowe pytania, to dostajesz smarta jakby z automatu. Jeżeli otwierasz kolejne konta, to na tych kontach już musisz złapać 5 pozytywów i utrzymać jakość swojej sprzedaży na określonym procencie, tam chyba jest 98%, ale musisz dostać 5 opinii pozytywnych. Są na to sposoby, można się między sobą komunikować i próbować kupić od siebie różne produkty, ale to już jest tajna wiedza, więc nie za bardzo chcę Ci tutaj o wszystkim opowiadać. Jeżeli zaczynasz i masz jedno konto, swoje pierwsze konto, to spokojnie przejdź przez kurs i dostaniesz ten właśnie znaczek Smarta. Chcę Ci tylko przypomnieć, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, aby subskrybować, aby lajkować, aby wcisnąć dzwoneczek, aby YouTube informował Cię o kolejnych nowych filmach. A ja jeszcze przypominam, że do 15 marca trwa przedsprzedaż mojego pierwszego kursu, który składa się z Allegro, z dropshippingu, z importu z Chin. Jeżeli teraz chciałbyś w pakiecie kupić, to ten największy pakiet, który kosztuje normalnie 2999 zł, do 15 marca jest w cenie 119 zł. Po 15 marca wszystkie te ceny wracają na swój początkowy etap, na początkową kwotę i cały ten pakiet właśnie tych trzech kursów teraz jest do nabycia za 119 zł. Skorzystało już z niego wiele osób, ale ta oferta jest limitowana. Zostało jeszcze tylko paręnaście miejsc do tego, aby to dostać. A co dostaniesz w tym? Tu masz uwzględnione, wejdź sobie na stronę sklep.bartoszandruszko.pl, gdzie dostajesz wiele bonusów. Szkolenie Canva, szkolenie SkyShop, dostaniesz e-booka o Allegro, dostaniesz moją autorską książkę, dostaniesz kurs dropshippingu, dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku oraz całą wiedzę, jeśli chodzi o Allegro, o dropshipping i o import z Chin, więc jeżeli chcesz skorzystać z jedynej takiej niepowtarzalnej okazji, która będzie trwała tylko do 15 marca i nigdy już się nie powtórzy, to zachęcam Cię do tego. A teraz pokażę Ci właśnie, o co chodzi w tych produktach. Zobacz. Większość produktów, które są w przedziałach między 30 a 45 zł, warto mieć trochę drożej, ale załapać się na smarta. Dlaczego? Ponieważ osoby, które opłaciły tego smarta i mają do wykorzystania tego smarta, na pewno będą wolały załapać się na niego, nawet kosztem tego, że o 5 zł na przykład będą droższe te produkty, ale transport, czyli kilkanaście złotych będą miały przysłowiowo za darmo, no bo raz już zapłaciły za to, to nie jest aż takie za darmo. Zobacz, tutaj są ikonki smart, ale Oferta ta, jeżeli tylko kupisz to, to nie będzie wykorzystana ta kwota 45 zł i nie będziesz mógł zamówić w Smarcie. Widzisz wszystkie tutaj produkty okolice 45 zł, 54, tu masz 27, no ale to ten produkt jest tani, zobacz, 45 zł zaokrąglają do tej kwoty, aby załapać się na smarta. Tu przyjrzymy jeszcze kilka produktów, ale tu już wszystkie inne są droższe albo tańsze, ale wiesz, o co chodzi. Czyli tutaj masz, wrócimy do jakiegoś produktu. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj wrócimy i masz, dobra, wejdziemy w ten produkt. Wszystko z tą ikonką zamawiasz z wysyłką darmową. Tu masz informację, że darmowa dostawa Smart przy zakupach od 45 zł, punkty odbioru lub od 65, jeżeli to jest kurier. I musisz pamiętać, że kurier jest trochę droższy, w sensie, że musisz większą kwotę wybrać, żeby produkt kosztował, a punkty odbioru plus paczkomaty 45 zł. Mam nadzieję, że była to dla Was potrzebna informacja. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Smarta, ale nie tylko, to piszcie na dole w komentarzu, gdzie znajdują się także linki. Możesz tam odebrać darmowego e-booka oraz linki do kursów i do właśnie tego kursu, który jest obecnie w przedsprzedaży tylko do 15 marca po 119 zł. Jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania, gdzie znajdziecie naprawdę ogrom wiedzy z różnych dziedzin, z motywacji rozwoju osobistego, ale także importu, dropshippingu i zamawiania z hurtowni. Jest tu też w miarę nowy film Allegro na Allegro, jest to tak zwany pół dropshipping, gdzie możesz sprzedawać produkty, które już są na Allegro, po prostu znajdujesz sprzedawców, którzy sprzedają ten produkt taniej i wystawiasz w cenie droższej, robiąc lepszą miniaturę, lepsze opisy i w ten sposób sprzedajesz produkty dropshippingu, ale nie musisz podpisywać żadnych umów z hurtowniami, tylko to jest tak zwany pół dropshipping, czyli dropshipping z Allegro na Allegro. Dzięki Wam za dzisiaj, tak jak mówiłem, piszcie śmiało, ja odpisuję na bieżąco, a za dzisiaj serdecznie dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.